Aminy. Co to w ogóle jest? Czym one są? Aminy to organiczne pochodne amoniaku, w których jeden, dwa lub trzy atomy wodoru zostały zastąpione przez grupy alkinowe lub arylowe. Możemy podzielić je na aminy jednorzędowe, aminy dwurzędowe i aminy trzyrzędowe. Dlaczego aminy są zasadowe? Aminy są wolną parą elektronów na atomie azotu, co pozwala im przyjmować protony oraz tworzyć kationy amoniowe. To dokładniej mechanizm zasadowości i tego nazwiska nie przeczytam <laughs> z szacunku do, do pana. Im łatwiej azot oddaje swoją parę elektronów, tym silniejsza zasada. Co wpływa na zasadowość? Podstawniki alkinowe zwiększają zasadowość. Podstawniki aromatyczne osłabiają zasadowość. Obecność grup elektronoakceptowalnych zmniejsza zasadowość. Rozpuszczalnik. Aminy w wodzie często są bardziej zasadowe dzięki stabilizacji jonów. Gdzie aminy spotkamy w życiu codziennym? Aminy są wszędzie, często nieświadomie i widzimy lub czujemy. Kosmetyki i pielęgnacja. Aminy w szamponach jako regulatory P H, aminy w dezodorantach, aminy w żywności jako pestycydy i kadawerny. Powstają w procesach psucia mięsa. Występują też jako kofeina, jako zasadowy alkaloid. Występują też jako teobromina w czekoladzie, nikotyna w tytoniu. Tak samo w przemyśle farmaceutycznym wiele leków zawiera aminy, na przykład antybiotyki, amfetamina, adrenalina. Chemia domowa i przemysłowa. Środki czyszczące, barwniki, farby do włosów. W biologii i organizmie człowieka jako aminokwasy, budulec białek występują też jako noradrenalina, adrenalina, dopamina i serotonina.